Hej. Dzisiaj chcę z wami opowiedzieć o książkach. Mam trzy książki. Pierwszą z nich będzie Beata. Mam książkę Beaty Kozidrak, Płynie w nas gorąca krew. Fajną. Naprawdę super. Polecam. W ogóle książki też. Takie coś. Drugą to jest zacznijmy od Kory. Druga to jest Kora. Słońca bez końca, biografia Kory. Nieżyjąca już, niestety. Tu też mam pełno, pełno takich oznaczeń. W ogóle widzicie tutaj oznaczeń właśnie. To są najlepsze teksty, które mi bardzo inspirują. Tutaj właśnie Ich troje, biografia własnym autografem Michała. Obiecałem, że nagram taki film, że nagram. Znaczy nie obiecałem, ale chciałem. Tu jest pełno takich właśnie sytuacji, wydarzeń z życia Michała i nie tylko. Co? Życzę, że miłego dnia. Pozdrawiam. Myślę, że Wam się spodobał ten film. To łapkę w górę. Dzwoneczek. Dzwoneczek z dzwoneczkiem. Komentarz. I podbijajcie. Pa. Buziaki, kocham was. Miłego dnia, pozdrawiam. Wieczoru też.